Cześć, witam Was na podcaście Zdrowsze Myślenie, sezon drugi. Dziś poruszę temat szczęścia. Czym jest i jak je rozumieć. W odcinku ósmym pierwszego sezonu mówiłem o tym, co to znaczy być szczęśliwym. Jak ktoś chce posłuchać bądź przypomnieć sobie, o czym była mowa, to zapraszam do opisu. Tam będzie zamieszczony link do odcinka. A teraz przechodząc do tematu. Rozłóżmy go na dwie części. Pierwsza to, co to jest szczęście. Szczęście to być zadowolonym z tego, co jest i ogólna satysfakcja. Druga to, jak rozumieć szczęście. Ja rozumiem szczęście tak, że cieszę się z tego, że oddycham, to, że jest dobrze, takie podstawowe rzeczy, a ludzie często tego nie doceniają. Też lubię każdą porę roku, to, że w Polsce mamy zmienne pory roku. Ja zauważyłem, że ludziom ciągle nic nie pasuje. Także do widzenia, bo nie mam nic do dodania w tym temacie. Dzięki za to, że mnie słuchacie. Pamiętajcie o łapkach w górę, subach, dzwonkiem i komentarzu w tym temacie.